Witam pięknie i serdecznie w systemie miłości Ojca Pio, świętego Franciszka z Asyżu, świętej Teresy Wielkiej, Jana od Krzyża i wszystkich świętych, którzy przychodzili do mnie bezpośrednio przez panią Krysię na rozmowy. Nie do wszystkich przychodzili, ale do mnie akurat do, przychodzili. Do Ludwika też przychodzili. Do pewnych duchownych też przychodzili. Więc w tym duchu i w tym imieniu Was witam. Witam Was przede wszystkim przez promienie nieba, bo tylko niebo jest prawicowe. W tym świecie jest dużo lewicy i z tą lewicą trzeba walczyć i to mocno walczyć. Tak jak mówił Jezus, że jest znakiem sprzeciwu przeciw temu właśnie ateizmowi, liberalizmowi, yy, przeciw ateizmowi świeckości takiej mm, potocznej, bo ona nie prowadzi do niczego innego jak do tego świata z powrotem. Dlatego trzeba mocno mówić, opierać się. Jezus nie na darmo też powiedział, że nie, przynios, nie przychodzę przynosić pokój na ten świat, ale miecz. I będą właśnie rozdziały, podziały. Muszą one być, bo zło trzeba odseparować od dobra. Nie, te, nie wolno tego mieszać, bo jak się to będzie mieszało, to będzie byle jakoś, rób ta co chce ta. Nie można być pod wpływem sztucznej i fałszywej tolerancji, bo inaczej zgodzimy się na wszelkie zło, na barbarzyństwo, na świństwa, takie jak robi właśnie lewactwo, pozwala na tą zmysłowość, na wszystko. No i są te gwałty, te różne napięcia między młodymi szczególnie, gdzie nie, nie, jest uczon, nie są uczeni tego, że trzeba nad sobą panować. Nie jest rozwiązany problem zmysłów, po co one są i kto im nam dał, bo Bóg tych zmysłów nam nie dał. To stworzyli roboty, czyli aniołowie w kosmosie. <laughs> Można ich powiedzieć, nazwać teraz robotami, bo zrobili ten świat fatalnie. Po prostu fatalnie. Wszędzie wkoło wojny. I pięknie jest, te ostatnie dwa dni są cudowne, ponieważ nasz prezydent Karol Nawrocki był w Stanach Zjednoczonych, teraz jest w Rzymie, we Włoszech, u papieża, u, premieri, u premiera Włoch i prezydenta i tworzą koalicję, chcą stworzyć koalicję prawicową, konserwatywną, po to, żeby właśnie walczyć z lewactwem, bo lewactwo się nie nawróci. Nigdy się nie nawróci, dlatego trzeba na nich krzyczeć, upominać to, co apostołowie robili, upominali. Jezus też upominał. Walczył z tym.
Niektórzy mówią, że jak będziemy tolerancyjni, pozwalać im na to wszystko, to oni się szybciej nawrócą. Nic bardziej mylnego i kłamliwego. Nie nawrócą się. Będą widzieć, że im pozwalamy na tę tęczowość, na te wszystkie parady i tak dalej, to będą jeszcze więcej tego robić. Jeszcze więcej będzie tego homoseksualizmu i innych brzydkich rzeczy świńskich, które niszczą nam duszę, deprawują miłość, a potem udając miłość, głupio się uśmiechamy i mówimy, że kocham cię, kocham cię, kocham cię. Fałsz, po prostu fałsz. To nie jest miłość, to jest słabość. <clears throat> Trzeba wiedzieć, czym jest miłość prawdziwa. Prawdziwa miłość to jest walka. I Ojciec Pio taką walkę właśnie toczył. Najpierw ta walka dotyczy ciebie samego. Musisz się sprzeciwić samemu sobie, zaprzeć samego siebie, to co Jezus uczył. A potem uczyć innych, jak oni się mają zaprzeć i jak mają się zaprzeć liberalizmu, to, to różnych toti, tola, <laughs> totalitaryzmów i innych systemów, które degradują i manipulują ludzką duszą, ludzką świadomością i jesteśmy pod ich wpływem. Jak będziemy tacy pobłażliwi, to staniemy się jak oni. Nic nie będziemy warci. Dlatego Ojciec Pio mówił, że ten czyściec trwa prawie w nieskończoność, bo nie odpuszczamy. Wolimy słabości, wolimy luksusy zmysłowości, luksusy głupoty i sztucznej inteligencji, i sztucznego, i sztucznej tworzenia sztucznego piękna, sztucznego artyzmu. Właśnie naukowcy, artyści i inni ulegli temu. Już nie potrafią, już mają klapy na oczach, nie potrafią się wznieść wyżej, tylko to, co im system zaproponuje, to, co im zmysły zaproponuje i fałszywa miłość, która jest często niesprawiedliwa, udaje sprawiedliwą, jest nieuczciwa, udaje uczciwą. Tak to jest. Trzeba być bardzo ostrożnym i patrzeć ostro. Ojciec Pio mi mówi, że będziesz pod koniec widział ostro wszystko. Ja to widzę. Zawsze widziałem ostro, ale teraz jeszcze bardziej. Łatwo mi oszukać, bo Jezusa też oszukiwali. Ale to nie znaczy, że mamy się poddać. Idziemy dalej. Głosimy to, co trzeba. Nawet Ojciec Pio kiedyś powiedział mi, że gdybyś nie był nawet w stanie zachować tych wszystkich przykazań, dziesięciu, <laughs> w cudzysłowie oczywiście one są pozmieniane, to i tak musisz je głosić. Trzeba, nawet jak popełniamy błędy, ale błędy nie są czymś złym, po prostu upadamy, podnosimy się i idziemy dalej, bo przecież ludzkie ciało jest tak skonstruowane przez kosmitów, że jest bardzo słabe. Zjesz coś nie tak, już cię brzuch boli, albo nadepniesz na coś, co cię noga będzie bolała, potem nadepniesz na drugą, to cię druga będzie bolała i tak dalej, i tak dalej.
Znacie to z autopsji, ja też to znam już nie raz. Korzonki, jak mnie, całe życie mnie korzonki bolały. Jak pracowałem i źle się jeszcze odżywiałem. Przez trzydzieści lat mnie korzonki bolały, to się wycierpiałem nieprawdopodobnie. No ale teraz mi minęło, bo się lepiej odżywam, jajka jem. Trochę tego kolagenu ostatnio też, więc muszę, bo, bo trzeba coś zrobić jeszcze. Ten trzeci tom muszę w końcu skończyć kiedyś, <laughs> no ale powoli, powoli idzie. Nieraz taka myśl to jest więcej mi wypali kolagenu i sił niż napisać taką myśl i przemyśleć ją, niż, niż bym zjadł, nie wiem co, golonkę jakąś. To więcej to kosztuje i więcej spali niż te wszystkie tłuszcze i, i węglowodany. Ci, którzy intensywnie myślą i tworzą, artyści szczególnie, to wiedzą, co to znaczy, jak to wszystko wykańcza. Bo ojciec Pio też się wykańczał, tak samo walczył, walczył ze sobą, walczył, uczył innych, zwłaszcza w konfesjonale. Nieraz tak nakrzyczał na nich, że od, wyrzucał z konfesjonału, bo przyszli tylko z ciekawości, nie z nawrócenia, tylko z płochej ciekawości i jakiejś płochej miłości. A ojciec Pio uczył głębszych rzeczy. Jezus też mówił o tym, że trzeba się zaprzeć samego siebie, że nie przyszedł przynieść pokoju, ale niepokój, czyli miecz, rozdzielić, nawet w rodzinach będą się kłócić, tak jak teraz się kłócą o P O i PiS, czy tam inne partie. Dobrze, niech się kłócą, bo trzeba odwalić zło. Lepiej, żeby się utonął, lepiej, żeby się kłócić i w końcu ktoś potem się nawróci. Jak będziesz pobłażliwy, tak, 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 no to widzę, że nie ma, nie ma honoru w tobie, że jesteś nikim przed nim. On się z ciebie śmieje, śmieje ci się w oczy, a ty mówisz, dobrze, dobrze, Bóg ci wszystko wybaczy. No wybaczy, ale za kolejnym wcieleniem, <laughs> bo reinkarnacja istnieje, więc po co się tak długo męczyć przez tą reinkarnację? To, co mówił ojciec właśnie, że ten czyściec trwa w nieskończoność, bo nie umiemy szukać, nie umiemy sobie podać mm, do swojej duszy cnót piękna i prawdy. A podajemy najczęściej fałsz, złudzenie, przekręty, korupcję, nieuczciwość, złodziejstwo i tacy ludzie nie, nie pójdą, nie mogą głosić, nie mają mocy. Mówią, ale to są puste słowa. Naprawdę są puste słowa. Głupota po prostu, kompletna. Uczmy się rzetelności, mówić prawdę taka, jaka ona jest, a nie kombinować na lewo i prawo, uśmiechać się i przymilać się głupkowato dla innych, bo to nie jest miłość. To jest po prostu Pociąganie innych do złudzeń, do nieprawdy. Prawda jest gdzie indziej. W zaprzeczeniu samemu, samego siebie, zniszczyć własną wolę, zniszczyć samego siebie, zaprzeć. Ale to nie tylko ty masz to robić, ale wszyscy, którym to też będziesz mówił, oni też to muszą robić. I tu jest siła, tu jest potęga, radość i piękno i wolność. W tym właśnie, żeby wykluczyć swój egoizm, nawet gdy on jest pozornie dobry, ale tak widzi się, że niby dobrze, a tam naprawdę jest zgnilizna. I dlatego Jezus o tym mówił, że o tym jabłku, że na, na wierzchu jest piękne. I tacy są ludzie. Mówią piękne rzeczy, a w środku zgnilizna po prostu, kłamstwo, oszukaństwo. Tak to jest. I dużo jest takich duchownych, dużo takich przywódców duchowych jest, takich filozofów, fircyków w zalotach, duchowych fircyków oczywiście. Więc cieszmy się, że mamy wspaniałego prezydenta, robi dobrą robotę i będzie powoli szło ku konserwatywowi, konserwatywnemu życiu, czyli takiemu, gdzie się myśli o Bogu, bo lewactwo, yy, liberalizm nie myśli o Bogu. Oni się nigdy nie nawrócą. Pytałem wiele osób Ojca Pio, że już to już za późno. Tak się już nasiąknęli tym złem, że udają dobrych, a nie są dobrzy. I trzeba im to mówić. Czy Jezus nie mówił do nich, że jesteście grobami pobielanymi i te inne słowa brzydkie do nich mówił? Bo znał ich serca. Znał, że są kłamliwe i oszukują innych pod pozorem dobra, piękna i kolorów. My musimy z tym walczyć. Być wewnętrznie zgodny, wewnętrznie harmonijny, wewnętrznie uczciwy i nie bać się prawdy, mówić prawdę. Ja wam zawsze mówiłem prawdę i nie owijam w bawełnę. Nawet o swoich słabościach nieraz mówiłem. Co złego zrobiłem, że się kłóciłem, że przeklinałem czasami. Przekli... <laughs> Teraz już nie przeklinam, szczerze mówiąc, bo nie mam nawet na co. Ale były takie momenty, kiedy mi było źle i musiałem się wyładować gdzieś. Ojciec Pio, pytałem wtedy ojca Pio, co zrobić. Ojciec mówił, że tak, pójść sobie gdzieś tam do kąta, nakląć się, nakląć wszystkie przekleństwa świata, żeby nikt nie słyszał. No i potem albo inna metoda, wypisać sobie na karteczce wszystkie złe sprawy świata, wszystkie przekleństwa, żeby to zeszło z ciebie, jak jesteś tak napięty wewnętrznie. I to robiłem tak. Co prawda nigdy nie pisałem, zawsze tam gdzieś w kąt sobie <laughs> w salwę puściłem i to przechodzi później. I jest okej. I ojciec tak do, doradzał, żeby tak robić też. Więc komu jest źle, musi się jakoś tam wyżyć.
Ale żeby nikomu nie robić krzywdy, żeby nikt tego nie słyszał, bo jak będziesz tak, taką salwę puścić sąsiadowi, to raczej spodziewaj się yy, wzajemności. <laughs> Tak, tak nie wolno. Albo kierownikowi, albo dyrektorowi twojej firmy, jak tak puścisz taką salwę, to już po tobie. Puszczaj tylko Bogu. Bóg cię nigdy nie potępi, zawsze będzie ci błogosławił, nawet jak nagrzeszysz. Ale musimy się nawracać. Dlatego jest ta reinkarnacja, wracamy, bo ciągle powtarzamy te same błędy, a przecież do nieba trzeba iść czystym. Tam nie będziesz się z nikim już kłócił i kopał, jak koń. <laughs> Tam nie ma kopów już. Tam jest piękne, harmonijne życie, cudowne, piękne życie. Tutaj walczymy o takie piękne życie. Dlatego ważne są dobre systemy. Najlepszy jest system miłości, potem jest państwo takie duchowe, duchowy przywódca, jak właśnie Karol Nawrocki, to jest bardzo wspaniały prezydent, Andrzej Duda był wspaniały. Ale lewactwo co? Cały czas się czepiają ich. To są po prostu zdrajcy narodu. Nawet się czepiają guzików pani prezydentowej, że żakiecik nie taki, że źle ubrana, że się źle uśmiecha. I to samo prezydentowi zarzucają. No po prostu to już jest taka małostkowość, takie poniżenie samego siebie, bo oni są ci dziennikarze, szczególnie jacyś tam styliści inni, śmieszne po prostu. Oni w ogóle nie mają żadnego ducha w sobie, zeszli na to lewactwo właśnie i trzeba im to mówić, że są lewakami, komunistami, jakimiś stalinowcami. Trzeba to mówić. Popierają tylko zmysły i głupotę ludzkiego umysłu. To jest żadna sztuka tak robić. Trzeba umieć się zachować. To tyle. Przeczytam <clears throat> parę myśli może z trzeciego tomu. Człowiek przyjmujący świadomość Boga zapobiega powstawaniu złych skutków i form nieetycznych zachowań. Prawa boskie są wzięte na rozum i każdy rozumny człowiek będzie je przestrzegał i rozumiał. Bez nich po prostu nie da się żyć. Kto stara się zachować serce i sumienie, żadna religia ani wyznanie, politykierstwo nie jest mu potrzebne, bo potem w niebie przecież nie ma już religii i tak dalej, żadnych systemów, ale tutaj są, więc trzeba się trochę dostosowywać i próbować stworzyć mądrość i system w niej najlepszy, służący cywilizacji miłości, cywilizacji technicznej również, bo tego też potrzebujemy, żeby to było w harmonii z duchem, a nie ze Stalinem i z Unią Europejską, komunistyczną i masońską.
Ludzie mogą się mylić, to norma, lecz często są źli, ponieważ nie przyjmują życia duchowego, a więc każdy, kto ma rozum, powinien życie w najwyższym stopniu idealizować, ponieważ na tym polega wszelki postęp. Im większa miłość, dobroć i moralność, tym cywilizacja jest lżejsza, pełna doskonałych zamierzeń, pomysłów i rozwiązań technologicznych. A im człowiek bardziej mroczny w swym umyśle, ideach, tym gorsze rozszerza się pole jego oddziaływania. Anioły pod postacią, ciemne anioły pod postacią jasnych aniołów. Są tacy. I Ojciec Pio o nich też mówi, święty Jan mm, od Krzyża o tym mówi, że pięknie się prezentują, piękne rzeczy mówią, a w środku, jak już mówiłem, zgnilizna i nieprawda, i fałsz, i mm, robienie pod, na siebie, tylko wszystko na siebie, na siebie, nie patrząc na innych, chociaż mówisz o innych, a i tak pracujesz tylko na własny mm, interes, różny, <laughs> różny interes. Być popularnym, mieć z tego korzyści psychiczne, intelektualne, fizyczne również. Tak to bywa. I wielu, wielu takich, większość takich jest. Większość. Nawet Kościół po części taki jest. Dlatego będą wielkie zmiany, jak Ojciec Pio mówił. Ale to przyszłość. Trzeba o tym tylko mówić, a samo się będzie ziszczało, bo Bóg wie, co robi i kogo wysłał tutaj, żeby pomagać tym, którzy błądzą. Ludzie w systemie miłości już dużo wiedzy zdobyli od Ojca Pio i są już na dobrym torze, na dobrym kierunku. Nie trzeba się martwić. To tyle na dzisiaj. Jeszcze pomódlmy się za naszego prezydenta, żeby wytrwał, żeby mu nikt krzywdy nie zrobił, żadne lewactwo, żeby, żeby Tusk go nie chciał sprzątnąć, ani gdzieś tam coś mu złego zrobić, unieważnić jeszcze jego prezydenturę, bo już się o tym mówi znowu. Po prostu szaleństwo, lewactwo. Oni się nigdy nie nawrócą. Trzeba krzyczeć, mówić i deptać ich. Intelektualnie i moralnie. Trzeba pokazywać, gdzie błądzą. Nie siłowo, nie, siłowo nie. Tylko i wyłącznie argumentami. Walka na argumenty. Jezus taką stosował. Ojciec zresztą też mówił, że mm, nie jednemu chciałbyś przywalić, ale mówił, że <laughs> nie ściskaj pięści, otwórz pięść. Na argumenty. Na przykład na cnotę trzeba iść, pokazać im, że są oszustami. I to tyle. I pomódlmy się. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Polecamy wszystkie nasze sprawy, do koszyczka Ojca Pio wkładamy różne nasze prośby, troski, kłopoty, bo wszyscy je mają, wszyscy cierpią, wszyscy są zmęczeni, dlatego muszą iść spać, potem wstawać i znowu do tego kołchozu, więc w tym kołchozie się dzieją cudawianki. <laughs> Dlatego umieć trzeba wytrwać, być przy Ojcu Pio i nie mówić, że to jest mój kolega, tak jak niektóry, jeden pan tam mówi, że to jego kolega. No po prostu to już jest wariactwo kompletne jakieś, brak szacunku. Szok. To tyle na dzisiaj i do następnego.
Wewnętrzny głos to przewodnik życia. Poczuj, że jesteś dla siebie sterem, przez którego wiele tutaj zależy, tutaj zależy.
Co zrobisz dzisiaj i w co dziś uwierzysz? Będąc na ziemi, masz szansę się poznać i w miłość przemienić.
Poznaj samego siebie, kochając innych, przebywając w trudnych chwilach, poznając ludzi dziwnych, w tym kwintesencji sedno anteny uczuć skieruj do wewnątrz.
A gdyby tak zostawić te sprawy, na które wpływu dzisiaj nie mamy.
Lecz wejść w swoje serce, zobaczyć, uczuć promienie, malując pejzaż nieba, nadając Bogu westchnienie. Poznaj samego siebie, kochając innych, przebywając w trudnych chwilach, poznając ludzi dziwnych, w tym kwintesencji sedno anteny uczuć skieruj do wewnątrz. To twa energia, Ojcze, i twe uczucie pozwala mi zmieniać siebie przez całe moje dotychczas życia. Mogę poznawać w uczuciach Ciebie. Poznaj samego siebie, innych, przebywając w trudnych chwilach, poznając ludzi dziwnych, w tym kwintesencji sedno. Anteny uczuć skieruj do wewnątrz, skieruj do wewnątrz. To twa energia, Ojcze, i twe uczucie pozwala mi zmieniać siebie przez całe moje dotychczas życia. Mogę poznawać w uczuciach Ciebie. Poznaj samego siebie, kochając innych, przebywając w trudnych chwilach, poznając ludzi dziwnych, w tym kwintesencji sedno. Anteny uczuć skieruj do wewnątrz.